Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w kolejnym odcinku Bio-Phi-Castu, w którym rozmawiamy o tym, jak biologia spotyka się z technologią, a nauka z codziennym życiem. Dzisiaj zabieramy Was do świata diagnostyki medycznej, gdzie polska myśl naukowa robi prawdziwą rewolucję. Dzisiaj będzie o J-PET-cie, czyli innowacyjnej technologii obrazowania, która może zmienić to, jak diagnozujemy nowotwory. I co najważniejsze, to już nie jest science fiction, ale realna praca polskich naukowców. Naszym gościem jest wyjątkowa osoba, pani doktor habilitowana Magdalena Skurzok, która na co dzień pracuje nad udoskonaleniem tej metody obrazowania, łącząc fizykę, medycynę i nowoczesną inżynierię właśnie przy technologii J-PET. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Na początku, żeby może wprowadzić słuchaczy, czym jest J-PET, czy mogłaby pani rozwinąć, jak wygląda ta technologia?
Dobrze, może rozpocznę od wyjaśnienia, co to jest pozytonowa tomografia emisyjna. To jest jedna z metod diagnostycznych, która pozwala nam zajrzeć do wnętrza ludzkiego organizmu. Tak możemy powiedzieć w skrócie. Czyli możemy zobaczyć, jak działają narządy czy też tkanki w ciele człowieka. No i taką metodę stosuje się między innymi do wykrywania nowotworów, również we wczesnym ich stadium, czyli diagnostyka nowotworów, chorób mózgu, też chorób serca. Aby przeprowadzić obrazowanie metodą PET, do ciała pacjenta wstrzykuje się radiofarmaceutyk, czyli taką substancję, która ma zdolność gromadzenia się w odpowiednich tkankach, w odpowiednich komórkach. Na przykład w obszarach o podwyższonym metabolizmie, czyli takich jak guzy nowotworowe. No i to jest najczęściej taki radioaktywny cukier, czyli glukoza połączona z odpowiednim radionuklidem. No i ten nasz organizm, czy organizm pacjenta, traktuje to właśnie jako taką naturalną glukozę. Ta glukoza jest pochłaniana bardziej w komórkach nowotworowych, które się szybciej dzielą. No i właśnie tam się gromadzi. Ten radiofarmaceutyk, on ma dołączony radionuklid. Nie jest to zwykły jakikolwiek radionuklid, tylko radionuklid, który rozpada się rozpadem beta plus. Co to znaczy, że się rozpada rozpadem beta plus? On emituje pozytony. Pozytony są to takie cząstki, możemy powiedzieć, bliźniaki elektronów, czyli elektrony o ładunku dodatnim. I te elektrony o ładunku dodatnim w ciele pacjenta spotykają elektrony. I wtedy następuje anihilacja, czyli powstają dwa kwanty gamma, które lecą w przeciwnych kierunkach. I my możemy te kwanty gamma mierzyć za pomocą detektora, takiego tomografu PET, który jest takim pierścieniem wokół ciała pacjenta. No i na podstawie pomiaru tych fotonów anihilacyjnych, bo tak je nazywamy, na podstawie miejsc detekcji tych fotonów możemy wyznaczyć sobie takie linie, po angielsku to są line of response, czyli linie odpowiedzi, Wyznaczając wiele takich linii, jesteśmy w stanie wyznaczyć właśnie punkty anihilacji, czyli miejsca, gdzie gromadzi się ten nasz radiofarmaceutyk oraz jaka jest jego gęstość właśnie w ciele pacjenta i na tej podstawie uzyskujemy obraz trójwymiarowy, który jest podstawą właśnie diagnostyki, który interpretują już lekarze.
Wspomniała Pani o tym, że wokół pacjenta znajduje się tak zwany pierścień, który właśnie służy do obrazowania w JPET-cie. I z czego on jest zbudowany?
W standardowych skanerach PET, które są używane w szpitalach, jak również i w JPET-cie, korzystamy ze scyntylatorów. Scyntylatory czy detektory scyntylacyjne emitują światło pod wpływem właśnie promieniowania jonizującego. U nas są to fotony, które powstają właśnie w anihilacji. I teraz tak, kwanty powstałe w anihilacji uderzają właśnie w ten materiał scyntylatora i deponują w nim energię. No i ta energia jest głównie przekazywana na wzbudzenie atomów, tak? Ale te atomy muszą po jakimś czasie wrócić do swojego stanu podstawowego i emitują kolejne fotony, czyli scyntylację, od tego nazwa scyntylator, takie błyski światła. I te błyski światła zbierane są przez tak zwane fotopowielacze, no i one przekształcają światło w sygnał elektryczny. Ten sygnał elektryczny jest proporcjonalny właśnie do energii tych pierwotnych fotonów anihilacyjnych. Te sygnały elektryczne są następnie wzmacniane, przetwarzane poprzez odpowiednią elektronikę, no i na ich podstawie następuje rekonstrukcja obrazu tomograficznego. To jest ogólnie taki wstęp do scyntylatorów. No i teraz w powszechnie stosowanych tomografach PET mamy kryształy scyntylacyjne. Z kolei tomograf J-PET, który rozwijamy tutaj na Wydziale Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej Uniwersytetu Jagiellońskiego pod kierunkiem profesora Moskala, to jest pierwsze na świecie urządzenie do pozytonowej tomografii emisyjnej, które jest oparte na scyntylatorach plastikowych, detektorów wykonanych z polimerów organicznych. Wykorzystanie tych innowacyjnych materiałów polimerowych do budowy skanerów przede wszystkim obniża koszt produkcji takich urządzeń, czyli w przyszłości zwiększy to dostępność badań PET dla pacjentów w naszych szpitalach. Co więcej, takie materiały są łatwiejsze w obróbce, no i są znacznie lżejsze. No i co pozwala na budowanie bardziej kompaktowych, przenośnych tomografów. Właśnie w 2021 roku powstał pierwszy taki tomograf, przenośny i modularny tomograf J-PET. On waży tylko 60 kg. No i został tak zaprojektowany, żebyśmy mogli go łatwo przewozić i instalować w szpitalach. W porównaniu, jeśli chodzi o masę tomografów, to taki tomograf oparty na kryształach waży od 2 do 4 ton. Więc tutaj mamy bardzo dużą różnicę.
Pierwsze pomiary z udziałem pacjentów w ramach eksperymentów medycznych, które uzyskały rekomendacje Komisji Bioetycznej, wykonano w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, a kolejne w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie. No i za pomocą naszego tomografu J-PET uzyskaliśmy pierwszy na świecie obraz in vivo czasu życia pozytonium w mózgu człowieka.
Zahaczyła Pani o zagadnienie pozytonium. W takim razie może wyjaśnimy, czym ono jest i jakie informacje daje nam pomiar jego czasu życia.
Podczas wspomnianego rozpadu beta+, tego radioaktywnego izotopu w radiofarmaceutyku, emitowane pozytony mogą ulec bezpośredniej anihilacji z elektronami z otaczających tkanek lub czasem mogą utworzyć taki krótkożyciowy stan związany, zwany pozytonium. My nazywamy to atomem pozytonium, mamy pewną analogię do atomu wodoru, czyli zamiast protonów, jak w atomie wodoru, no to tutaj mamy pozyton, elektron z ładunkiem plus. No i taki atom pozytonium w ciele człowieka tworzy się w około 40% przypadków podczas takiego badania PET. Pozytonium może istnieć w dwóch stanach, w takich, kiedy pozyton, elektron mają przeciwne spiny lub mają spiny w tym samym kierunku. To mamy ortopozytonium lub parapozytonium i one się odpowiednio rozpadają na 3 albo 2 kwanty gamma. Po jakimś czasie oczywiście. No i własności atomów pozytonium, takie jak czas życia, czyli to jest ten czas od utworzenia się pozytonium aż do jego anihilacji, no zależą od środowiska, w którym one zostały wytworzone, od struktury czy architektury tkanki, czyli głównie od wolnych przestrzeni między molekułami, również od stężenia molekuł tlenu. Czyli im mniejsze są te przestrzenie między molekułami, tym większe jest prawdopodobieństwo, że to pozytonium zareaguje z jakimś elektronem w tkance, no i szybciej się rozpada, więc krócej żyje. Podobnie im większe stężenie tlenu, no to tym krócej będzie żyło pozytonium. Więc czas życia pozytonium, jak możemy zobaczyć, może nam dostarczyć diagnostycznie interesujących informacji. Czyli może być to taki nowy biomarker, wskaźnik diagnostyczny w diagnozowaniu PET, który umożliwi nam ocenę patologii tkanek in vivo bez konieczności wykonywania biopsji. Czyli na przykład określenie stopnia złośliwości guza, czyli nie będziemy musieli, tak myślimy, nie będziemy musieli wykonywać biopsji z nacięciem, tylko będziemy mogli zobaczyć na żywo, jak wygląda wnętrze, patologia tkanki na przykład.
W takim razie jak wygląda metoda obrazowania z wykorzystaniem pozytonium?
Może zacznę od tego, że obecne systemy PET, które mamy w szpitalach, rejestrują tylko dwa fotony z anihilacji pozytonium, więc tutaj nie są w stanie dostarczyć informacji o czasie życia pozytonium. Aby wyznaczyć ten czas życia pozytonium, musimy zmierzyć dodatkowy foton. Ten foton nazywamy fotonem deekscytacyjnym. Nie wszystkie radioizotopy stosowane w pozytonowej tomografii emisyjnej emitują taki foton deekscytacyjny. Na przykład fluor nie emituje, więc nie możemy go tutaj użyć. Gal już emituje, co prawda tylko w około 1% rozpadów, ale mamy właśnie taki foton deekscytacyjny. Czyli pierwsza sprawa, to potrzebujemy odpowiedniego radiofarmaceutyku, który będzie nam taki foton deekscytacyjny dostarczał. I ten foton deekscytacyjny, on jest emitowany w momencie właśnie powstania tego atomu pozytonium. Czyli to jest taki nasz sygnał startu, prawda, od którego zaczynamy mierzyć ten czas, czyli emisja fotonu deekscytacyjnego i do momentu, aż on się rozpadnie, czyli emisja fotonów anihilacyjnych. Mierząc tą różnicę czasów, jesteśmy w stanie wyznaczyć czas życia pozytonium. I właśnie to możemy zrobić za pomocą tomografu J-PET. To jest pierwsze urządzenie, które pozwala nam na rejestrację wielu fotonów. Nie tylko dwóch, ale wielu fotonów. Właśnie mówimy, że to jest wielofotonowy tomograf PET. Czyli możemy sobie zmierzyć taki czas życia w różnych tkankach. I to zrobiliśmy. Na początku wykonaliśmy pomiary ex vivo, czyli na tkankach od pacjentów. Prawda? Umieszczaliśmy sobie takie tkanki z odpowiednim źródłem wewnątrz i mierzyliśmy, jak długo te atomy pozytonium żyją w takich tkankach. To były tkanki nowotworu serca oraz zdrowe tkanki. Już na tym etapie badań zauważyliśmy dużą różnicę pomiędzy czasami życia pozytonium. Chciałam podkreślić, że po raz pierwszy wykonaliśmy takie obrazowanie czasu życia pozytonium in vivo, czyli dla pacjenta z glejakiem mózgu. I tutaj widzimy, że w tkance glejaka takie pozytonium żyje krócej niż w zdrowych tkankach mózgu. Więc to jest bardzo obiecujące na przyszłość. Mam nadzieję, że to obrazowanie czasu życia pozytonium będzie odpowiednim narzędziem diagnostycznym w ocenie zmian patologicznych tkanek.
W takim razie z aktualną technologią JPET-u, jak możemy określić dokładność tych zbieranych wyników badań?
My wykonujemy pomiary pod kątem obrazowania medycznego. Za pomocą detektora J-PET możemy rekonstruować obrazy dwugammowe, czyli takie standardowe obrazy PET, które przynoszą informacje o rozkładzie radiofarmaceutyku w organizmie i możemy również obrazować czas życia pozytonium, o którym wspomniałam. No i właśnie tą metodę obecnie rozwijamy. Jeśli chodzi o tą standardową rekonstrukcję obrazów dwugammowych, to uzyskujemy rozdzielczości obrazów porównywalne z komercyjnymi skanerami PET, które możemy znaleźć w szpitalach. Z kolei obrazowanie pozytonium to jest metoda rozwijana, więc tutaj też, jak już wspomniałam, uzyskaliśmy pierwszy obraz czasu życia pozytonium in vivo dla pacjenta z glejakiem mózgu i tutaj w pomiarach użyliśmy radionuklidu galu. Gal produkuje tylko około 1%, w 1% rozpadów fotony deekscytacyjne, co ogranicza nam w pewien sposób precyzję wyznaczenia tego czasu życia pozytonium. Nad tym jednak pracujemy. W przyszłości chcielibyśmy użyć radiofarmaceutyku, który będzie zawierał w sobie skant. Skant ma taką zaletę, iż produkuje takie kwanty deekscytacyjne w zasadzie we wszystkich rozpadach, więc tutaj będziemy mieć dużo większą statystykę i co nam poprawi w precyzję takiego obrazowania.
Ilość aparatów, które zawiera J-PET, mają też wpływ na dokładność wyników. W takim razie ile ich jest i jak to wygląda z tej perspektywy?
Obecnie mamy dwa duże prototypy skanerów J-PET, tak zwany trzywarstwowy, trzy pierścienie, w sumie 192 detektory. On znajduje się w laboratorium, nie jest mobilny. Głównie prowadzimy na nim badania pod kątem badań fundamentalnych, czyli tutaj badamy symetrie dyskretne czy splątanie kwantowe właśnie w rozpadach atomów pozytonium. Drugi, ten nowszy, który powstał w 2021 roku, o którym już mówiłam, to jest modularny detektor przenośny, który został już wykorzystany do pomiarów w szpitalach i właśnie te pomiary z pacjentem z glejakiem mózgu zostały wykonane za pomocą tego detektora. Czyli mamy taki laboratoryjny i modularny prototyp, dwa prototypy tomografu PET. Obecnie jesteśmy na etapie budowania tomografu na całe ciało, to jest Total Body J-PET. Właśnie te zbudowane wersje tomografów, laboratoryjny i modularny, są jakby takim wstępem, posłużyły do zaprojektowania tego Total Body PET. On będzie miał około 2 metrów długości i jest obecnie budowany przez krakowską grupę J-PET. Szacujemy, że powstanie w 2028 roku, wtedy będziemy mogli go przetestować i mamy nadzieję, że posłuży w przyszłości do diagnostyki pacjentów. Chciałam jeszcze dodać, że tomograf J-PET na całe ciało będzie unikalnym urządzeniem badawczym na skalę światową, bo umożliwi nam nie tylko jednoczesne obrazowanie PET całego ciała, Obrazowanie czasu życia pozytonium, ale również będziemy mogli wykonywać filmy metabolizowania farmaceutyków w ciele pacjenta. Czyli będziemy lokalizować nowotwory. Mamy nadzieję, że obrazowanie czasu życia pozytonium umożliwi nam określenie stopnia ich złośliwości oraz będziemy mogli badać dynamikę i rozprowadzenie farmaceutyków w organizmie.
Przy tego typu badaniach na pewno prowadzi się różnego rodzaju testy przed przeprowadzeniem właśnie tych badań na pacjencie. I jak to wygląda w tym przypadku?
W testach wykorzystujemy głównie fantomy. No, fantomy to są takie specjalnie zaprojektowane modele, które naśladują własności ludzkich tkanek, tak, ciała. Czyli symulują ciało ludzkie. No i teraz znamy geometrię takich fantomów, wiemy, jak wyglądają, z jakich substancji, z jakich materiałów są wykonane. No i za ich pomocą możemy testować, kalibrować tomograf, oceniać jego czułość, precyzję właśnie bez udziału pacjentów. Guzy możemy symulować na przykład wypełniając część fantomu jakąś pustą kulkę, kolokwialnie mówiąc, na przykład radiofarmaceutykiem, czyli taką glukozą radioaktywną bądź innym. I tutaj symulujemy właśnie aktywność metaboliczną. Pozostałą część możemy wypełnić jakąś inną substancją. No i wiedząc, gdzie znajduje się radiofarmaceutyk, robiąc pomiar właśnie z fantomem, możemy przetestować choćby nowe techniki obrazowania, jak obrazowanie pozytoniu, wyznaczyć korekty obrazów, bo musimy tutaj zaznaczyć, że taki obraz PET, taki surowy, który otrzymujemy, on nie jest skorygowany na pewne efekty fizyczne, jak na przykład pochłanianie kwantów gamma w ciele pacjenta albo rozpraszanie tych kwantów gamma. Takie pomiary z fantomami dają nam możliwość właśnie stworzenia takich map korekt, które możemy później nanieść na ten surowy obraz, możemy skorygować i dostajemy już prawdziwą informację na temat tych rzeczywistych anihilacji.
Czyli widzimy bardzo dużo plusów tej technologii J-PET. Może podsumowując naszą rozmowę, czy możemy jeszcze raz porównać J-PET oraz standardowy PET?
Właśnie, więc porównując standardowe PET-y, które możemy znaleźć obecnie w szpitalach i J-PET, no to musimy zwrócić przede wszystkim uwagę na materiał, z którego zbudowany jest detektor. Tutaj mam na myśli scyntylatory plastikowe w JPET-cie, które są tanie, lekkie, łatwo je można wytwarzać, możemy budować duże urządzenia za ich pomocą, które mają dużo większe pole widzenia niż takie pety w szpitalach. Pety w szpitalach mają tak do 30 centymetrów przekrycia. No i składają się z kryształów, to już wspomnieliśmy. Teraz jeśli chodzi o trackery, czy radiofarmaceutyki, no to w JPET-cie, tak jak mówiłam, będziemy potrzebowali tych radiofarmaceutyków, które wytwarzają ten dodatkowy foton deekscytacyjny, aby móc obrazować czas życia pozytonium. A wracając jeszcze do plastikowych scyntylatorów, no to mówiliśmy, takie urządzenie J-PET, które mamy obecnie, modularne, jest bardzo lekkie, przenośne, więc można je łatwo przewozić, instalować w szpitalu i wykonywać nim pomiary z pacjentami. Czyli głównie mobilność, może w przyszłości będzie możliwość zbudowania takich petobusów, czegoś podobnego do mamobusów, to zobaczymy. No i jeszcze podsumowując, to chyba najważniejsza kwestia, czyli kwestia ekonomiczna. Zastosowanie scyntylatorów znacznie obniża koszt produkcji takich urządzeń i tym samym pozwala na większą dostępność takich urządzeń PET w Polsce w przyszłości.
Czyli jak nasi słuchacze mogli się dowiedzieć, J-PET ma bardzo dużą przyszłość w polskich badaniach i rozwija się bardzo prężnie, a więc czekamy na kolejne rezultaty. Mamy nadzieję, że pozytywne tylko i wyłącznie. Więc na zakończenie chciałabym podziękować wszystkim słuchaczom za uwagę. Mamy nadzieję, że teraz zagadnienie J-PET to nie tylko taki skrót, ale dowód na to, że polska nauka potrafi właśnie wyznaczyć kierunki w światowej medycynie. Dziękuję bardzo pani doktor habilitowanej Magdalenie Skurzok za inspirującą rozmowę i właśnie słuchaczom za to, że wysłuchali nasz odcinek.
Dziękuję bardzo.
Jeśli temat JPET-u Was zaciekawił, zapraszamy do obserwowania oraz odsyłamy do drugiego odcinka z tematyki JPET-u, gdzie rozmawiamy z profesorem Pawłem Moskalem. Jak wygląda J-PET zza kulis. Dla Państwa Bio-Phi-Cast, a rozmowę przeprowadziła Aleksandra Oświęcimka. Dziękuję bardzo.